You know that you have an image of yourself in the
Zastanawialiście się kiedyś, jak to się dzieje, że niektórzy ludzie pomnażają swoje dochody, podczas gdy inni tkwią w tej samej sytuacji finansowej przez dziesięciolecia? Co odróżnia tych, którzy się bogacą, od tych, którzy ciągle walczą o tę samą wypłatę? To nie szczęście, znajomości czy dziedzictwo. To coś o wiele głębszego, co większość ludzi całkowicie ignoruje. Nazywam się Bob Proctor i mając 87 lat, mogę z całą pewnością powiedzieć, że odkryłem tę tajemnicę, kiedy sam byłem na dnie, zadłużony bardziej niż zarabiałem.
relationship that everybody else You know how to do that? You just
To, czym się z wami dzisiaj podzielę, zmieniło moje życie z kogoś, kto zarabiał $4000 rocznie i był winien 6000, w osobę, która zbudowała imperium warte miliony dolarów rocznie. Ale żeby było jasne od początku, to nie są magiczne formuły ani skróty.
Years ago, I had very poor self-image.
Chodzi o fundamentalną prawdę, która rządzi całym procesem tworzenia bogactwa, a jeśli tego nie opanujesz, będziesz powtarzał te same wzorce finansowe przez resztę życia.
I had low self-esteem.
Najpierw musisz zrozumieć, że posiadasz zdolności umysłowe, które odróżniają cię od każdej innej formy życia na tej planecie. Jesteś najwyższą formą stworzenia, ale większość ludzi żyje tak, jakby byli równi zwierzętom, reagując tylko na 5 zmysłów.
God. And I noticed that when he did that, there was a phenomenal change in their
Pozwólcie, że opowiem wam coś, co na zawsze zmieniło moją perspektywę. Kiedy zaczynałem swój biznes sprzątający, nie miałem doświadczenia, pieniędzy ani formalnego wykształcenia. Miałem tylko wiadro, mop i coś, czego większość ludzi nie używa. Moją wyobraźnię. Wyobraźnia to najpotężniejsza zdolność umysłowa, jaką posiadasz. Napoleon Hill nazwał ją najwspanialszą i niewyobrażalnie potężną siłą, jaką kiedykolwiek poznasz.
understand really who you are. Your cosmetic creation. There's things about you that just about
Twoja wyobraźnia może cię zaprowadzić wszędzie, gdzie tylko zechcesz. Może stworzyć dla ciebie zupełnie nowe życie. Ale tu pojawia się problem. 99% ludzi używa swojej wyobraźni przeciwko sobie. Wyobrażają sobie wszystko, co może pójść źle, wyobrażają sobie rachunki, których nie będą w stanie zapłacić, wyobrażają sobie porażki. Musisz to natychmiast odwrócić.
You will find people that have very poor self-image or low
Zacznij sobie wyobrażać, że wszystko się poprawia. Mam naklejkę na moim samochodzie, która mówi: spodziewaj się tego, czego chcesz. Spodziewaj się, że sytuacja zmieni się na lepsze. Twoja wyobraźnia powinna działać na twoją korzyść, a nie przeciwko tobie.
Druga zdolność, która odmieni twoje relacje z pieniędzmi, to postrzeganie. Jeśli masz problem finansowy, musisz zmienić swoje postrzeganie na jego temat.
And low A whole lot more
Kiedy zmieniasz swoje postrzeganie, wszystko się zmienia. Earl Nightingale nauczył mnie potężnej techniki, kiedy z nim pracowałem. Powiedział: jeśli masz problem, który wydaje się niemożliwy do rozwiązania, napisz go na kartce papieru i połóż na środku biurka. Usiądź i spójrz na niego. Potem przejdź na drugą stronę biurka i spójrz na problem z tej perspektywy. Ciągle zmieniaj pozycję i pytaj, jak Edison by na to spojrzał.
It doesn't In the 80s, 90s,
Jak Henry Ford rozwiązałby tę sytuację. Robiłem to wielokrotnie, kiedy budowałem swój biznes. Kiedy nie wiedziałem, jak zdobyć więcej kontraktów, zmieniłem swoje postrzeganie. Zamiast widzieć przeszkody, zacząłem widzieć możliwości. W ciągu niecałego roku miałem kontrakty na 14 tysięcy złotych miesięcznie, które stały się 114 tysięcy złotych miesięcznie.
low self-esteem.
Twoje postrzeganie determinuje twoją rzeczywistość finansową.
They won't look you straight in the eye. They're afraid to shake hands with you.
Zmień sposób, w jaki widzisz pieniądze. Zmień sposób, w jaki widzisz możliwości, a twoja rzeczywistość finansowa zmieni się automatycznie. Trzecią zdolnością jest twoja siła woli, twoja zdolność do utrzymywania idei na ekranie twojego umysłu, wykluczając wszystko inne. Obserwujcie wielkich profesjonalnych golfistów. Oni rozwinęli wysoko rozwiniętą siłę woli.
You know, Dr. Maxwell Maltz wrote a book back in the 1960s.
Potrafią się skoncentrować na swoim celu i nic nie może ich zakłócić. Oto praktyczne ćwiczenie, które zmieni twoją zdolność koncentracji. Zapal świecę i postaw ją przed sobą. Usiądź wygodnie i skoncentruj się tylko na płomieniu. Zobacz, jak długo możesz utrzymać koncentrację bez rozpraszania się umysłu. Prawdopodobnie będą to 2 lub 3 sekundy. I to już byłby rekord rodzinny.
Okay, and there was no change in their personality.
Ale kontynuuj ćwiczenia. Kiedy twój umysł się rozproszy, delikatnie przywróć go z powrotem do płomienia.
That led to hostility,
Rozwijasz swoją siłę woli, swoją zdolność do skupiania energii. Wiesz, co się dzieje, kiedy się skupiasz. Tworzysz moc. Przez ciebie przepływa energia, a kiedy ją skupiasz, dajesz tej energii moc. To jak różnica między rozproszonym światłem świecy, a tym samym światłem skupionym w latarkę. Z latarką możesz wyraźnie przeczytać każde słowo.
self-esteem psychology,
Masz również doskonałą pamięć.
psychosomatic.
Tak, doskonałą. Harry Lorayne, który ma najlepiej wytrenowaną pamięć na świecie, raz zapamiętał cały magazyn Time podczas lotu z Nowego Jorku do Toronto, a następnie zademonstrował to, używając tego magazynu w Toronto. To było fenomenalne. Miałem psychiatrę z Arabii Saudyjskiej na jednym z moich seminariów, który uczył ludzi, jak zapamiętać cały Koran.
When you stand in front of the mirror, you see a
Wyobraź sobie zapamiętanie całego Koranu. Masz tę zdolność, tylko trzeba ją rozwinąć. Twoja intuicja to twoja zdolność do wychwytywania wibracji i tłumaczenia ich w twoim umyśle. Możesz wyczuć, co myśli inna osoba. Możesz wychwytywać energię od innych osób. Czy kiedykolwiek miałeś uczucie, że powinieneś do kogoś zadzwonić, a kiedy o tym pomyślałeś, zadzwonił telefon i to była dokładnie ta osoba? To twoja intuicja działa, a twój rozum daje ci zdolność do myślenia, najwyższą funkcję, do której jesteś zdolny. Niestety przez całą szkołę niczego się o tym nie uczy. Jesteśmy tylko instruowani na temat naszych czynników sensorycznych. Teraz dochodzimy do sedna sprawy. Albert Einstein powiedział coś, co zmieni twoje życie, jeśli to naprawdę zrozumiesz. Wszystko jest energią i to wszystko, co istnieje. Dopasuj częstotliwość rzeczywistości, której pragniesz, a nie możesz nie otrzymać tej rzeczywistości. Nie może być inaczej. To nie filozofia, to fizyka. Musisz zrozumieć, że istnieje częstotliwość dla wszystkiego, czego pragniesz. Istnieje częstotliwość pieniędzy, częstotliwość dla tego nowego domu, dla tego samochodu, dla tej podróży, którą chcesz odbyć. Musisz zharmonizować swoją energię z tą częstotliwością. Jak to zrobić? Dosłownie zakochujesz się w idei tego, czego chcesz. Kiedy utrzymujesz tę ideę w swoim umyśle, zaczniesz się poruszać w jej kierunku, a ona zacznie się poruszać w twoim kierunku. Pamiętam przyjaciela, który mi powiedział, kiedy wyznaczasz cel i zaczynasz się w jego kierunku poruszać, on zacznie się w twoim kierunku poruszać. Wtedy pomyślałem, jak do cholery to się może zdarzyć. Dzieje się tak dlatego, że jesteś na tej samej częstotliwości. Wszystko na tej częstotliwości przyjdzie do twojego życia. Tu właśnie większość ludzi zawodzi. Żyją z celami typu A, robiąc tylko to, co już umieją. To jak facet, który mi powiedział, że jego celem jest kupno nowego samochodu. Zapytałem, jaki ma samochód. Powiedział, że ma czteroletniego Forda. Powiedziałem, kupiłeś nowego Forda 4 lata temu. Już wiesz, jak to zrobić od 4 lat. To nie jest cel. Potem są cele typu B, robienie tego, co myślisz, że możesz zrobić. To też nie wystarcza. Potrzebujesz celu typu C, tego, czego naprawdę chcesz, nawet jeśli nie wiesz, jak to osiągnąć. To jest rodzaj postawy, która da ci wszystko, czego chcesz. To dało mi dochód w wysokości milionów dolarów rocznie. Mam 87 lat i nadal jestem silny.
Wiek nie ma z tym nic wspólnego. To twoja postawa. Opowiem ci, jak to działało w moim życiu. Zaczynałem bez formalnego wykształcenia, bez doświadczenia w biznesie, bez pieniędzy. Zarabiałem 4000 dolarów rocznie i byłem winien 6000. Pewien mężczyzna powiedział mi, że powinienem pracować dla siebie. Wziąłem wiadro i mop i założyłem firmę sprzątającą.
Put your mind as you start to study and really understand the water flowing.
Zdobyłem kontrakt na 15 dolarów miesięcznie. Potem kolejny na 65 dolarów miesięcznie. W ciągu kilku miesięcy tego roku miałem 12 500 dolarów miesięcznie w kontraktach. Rocznie dawało to 175 tysięcy dolarów rocznie. W ciągu niecałych 5 lat miałem biura działające w Toronto, Montrealu, Bostonie, Cleveland, Atlancie i Londynie w Anglii.
Phenomenal book. He said it was the greatest discovery of his generation.
Mój dochód przekroczył $1 milion rocznie. To nie dzieje się przypadkiem. To dzieje się z zamierzenia. To dzieje się, kiedy dostroisz swój umysł do praw, które rządzą tworzeniem bogactwa. Sekret tkwi w twojej postawie umysłowej. To nie to, kim jesteś, cię powstrzymuje, to to, kim myślisz, że nie jesteś. Większość ludzi nie wierzy w moc, którą posiada i to jest dość smutne. Musisz ustalić jasny obraz tego, czego chcesz w swoim umyśle.
That's illustrated. Interesting.
Ja mam obraz w swoim umyśle właśnie teraz i jestem skoncentrowany na tym samym celu, co jeden z naszych starszych dyrektorów.
A whole lot more.
Oboje jesteśmy na tym skupieni, co daje mu więcej mocy. Jesteśmy ograniczeni tylko słabością uwagi i ubóstwem wyobraźni. Więc uruchommy naszą wyobraźnię, a potem naprawdę się skupmy. Steve Jobs nauczył nas czegoś fundamentalnego.
That we have two answers.
Nie możesz połączyć kropek patrząc do przodu.
You have the one that's coming back 10 years.
Możesz tylko połączyć kropki patrząc do tyłu.
You've got an
Więc musisz zaufać, że kropki w jakiś sposób połączą się w przyszłości. Innymi słowy, nie widzisz, co musisz zrobić, żeby tam dotrzeć. Musisz tylko wierzyć, że możesz tam dotrzeć. A kiedy wierzysz, dziwne rzeczy się dzieją. Droga zostanie pokazana. Od 14-sekundowego lotu braci Wright 17 grudnia 1903 roku do lądowania człowieka na Księżycu 20 lipca 1969 roku minęło tylko 979 miesięcy.
understand really who you are. Here's Tigers Forming Creation.
Od Kitty Hawk w Karolinie Północnej do Księżyca. Jeśli oni mogli to zrobić z lotnictwem, wyobraź sobie, co ty możesz zrobić ze swoim życiem finansowym, kiedy zastosujesz te same zasady. Twój umysł to twój warsztat.
Work on people. You might have been a nose jobber or really terrible
Jeśli jesteś spostrzegawczy, zobaczysz, jak zewnętrzna rzeczywistość kształtuje się na wzór twojej wyobraźni. To naprawdę magiczne, kiedy rozumiesz, jak to działa.
Przez lata nosiłem ze sobą nagranie Earla Nightingale'a. Słuchałem tego nagrania tysiące razy. To powtarzanie idei robi różnicę. Jeśli chcesz zmienić swój paradygmat, jeśli chcesz zmienić swoje życie, zanurz się w tych ideach. Powtarzanie jest tym, co zrobi różnicę.
Change. There was no change in their personality.
Kiedy przechodzisz na wyższą częstotliwość, będziesz się komunikował z całkowicie obcym światem i poza zasięgiem twoich pięciu zmysłów.
And that led them to postulate,
Ludzie pomyślą, że zwariowałeś. Powiedzą, myśli, że może zostać milionerem, a jest spłukany. Tak właśnie było ze mną. Myślałem, że mogę zostać milionerem i byłem spłukany. Wiesz, dlaczego to zadziałało? Ponieważ miałem odpowiednich mentorów, którzy mi mówili: dalej, Bob, dasz radę.
you know, when a person improves their self-image, they change their entire life, their income, their
Częstotliwość to poziom wibracji. Istnieje nieskończona liczba częstotliwości, nieskończona bez końca. Zacznij liczyć, a nigdy nie będziesz mógł przestać. Każda częstotliwość łączy się z tą powyżej i tą poniżej. W ten sposób możesz połączyć się z jednej częstotliwości do drugiej. Po prostu przesuwasz się z jednej do drugiej. Wyobraź sobie, że jesteś tutaj, w tym punkcie swojego życia finansowego. Widzisz, jak się tu dostałeś. Teraz pomyśl, gdzie mieszkałeś 10 lat temu, 5 lat temu, rok temu. Każdy z tych poziomów reprezentuje inną częstotliwość twojego życia. Wzniósłeś się na ten poziom świadomości. Teraz pomyśl przez chwilę. Chcesz czegoś znacznie więcej niż masz. Mówisz, tam chcę iść, ale nie masz pojęcia, jak tam dotrzeć. Aby przejść na znacznie wyższą częstotliwość myślenia, musisz najpierw wyrazić zgodę.
Start to find out more about something phenomenal about
Oznacza to, że musisz zdecydować. Ja nie mogę tego zrobić za ciebie, jakkolwiek bym chciał zrobić to dla moich braci, sióstr, wujków, ciotek, siostrzeńców, siostrzenic, wnuków. Musisz to zrobić sam. Przejść na znacznie wyższą częstotliwość. Musisz wyrazić zgodę, a następnie dostosować się do idei i uczuć, które reprezentuje nowa częstotliwość.
you. Change their personality. And that led them to postulate,
Pamiętasz, kiedy zmieniłeś szkołę? Energia była inna, musiałeś się dostosować do nowej częstotliwości. Kiedy zaczynałeś w nowej firmie, nikogo nie znałeś? Ludzie patrzyli i mówili, to jest nowicjusz. Musiałeś się dostosować do nowej częstotliwości. Tylko na sugestię zmiany twój paradygmat natychmiast stworzy ogromną bitwę i będzie z tobą ciągle walczył. Musisz przejąć świadomą kontrolę nad paradygmatem, usunąć go i zastąpić.
when you start to understand
Paradygmat to ta idea, która jest w twoim podświadomym umyśle. Zaczęła się budować, kiedy byłeś dzieckiem, ale jeszcze wcześniej, nawet przed urodzeniem, budowała się w momencie poczęcia, kiedy połączyła się informacja genetyczna.
Całe DNA twojej mamy i całe DNA twojego taty połączyły się i stworzyły twoje DNA. To jest część twojego paradygmatu.
So your mind, as you start to study and really understand them, will walk a little taller.
Sięga wstecz do twoich rodziców i dziadków. Paradygmaty są potężne. Próba zmiany paradygmatu jest trudna. Paradygmat to nasz zwyczajowy sposób patrzenia na życie, nasz zwyczajowy sposób życia. Musisz zmienić paradygmat. Moment, w którym twoje przekonanie łączy się z jakimkolwiek stanem, stapiasz się z nim. To zjednoczenie powoduje aktywację i projekcję twoich planów, warunków i okoliczności.
And he noticed that when he did that, there was a phenomenal change in their
Pomyśl poważnie o tym, o czym tutaj mówimy. Moment, w którym twoje przekonanie łączy się z jakimkolwiek stanem. Masz tę piękną ideę, studiujesz, myślisz, dam radę. Jak się z tym stapiasz? Działasz jak osoba, którą chcesz się stać. Każdy kurs rozwoju osobistego, który studiujesz, powie to, działaj jak osoba, którą chcesz się stać. Moment, w którym twoje przekonanie łączy się z jakimkolwiek stanem, stapiasz się z nim, stajesz się z nim jednym.
real you. That's not the real you. You have a picture of yourself in your mind.
To zjednoczenie powoduje aktywację i projekcję twoich planów, warunków i okoliczności. Prawo przyciągania. Wszystko wskakuje na swoje miejsce. Ten nowy stan przebudzonej świadomości staje się twoim domem, miejscem, z którego widzisz świat. Ale pamiętaj, ten stary paradygmat próbuje cię zatrzymać. Więc musisz zrozumieć, że podczas gdy robisz z tej nowej koncepcji swój nowy dom mentalny, twój stary paradygmat próbuje stworzyć bitwę.
Phenomenal book. He said it was the greatest discovery of his generation.
Twoja nowa, przebudzona świadomość staje się twoim domem, z którego widzisz świat. Twój umysł to twój warsztat. Jeśli jesteś spostrzegawczy, zobaczysz, jak zewnętrzna rzeczywistość kształtuje się na wzór twojej wyobraźni. Prawdopodobnie słuchałem tego nagrania Earla Nightingale'a kilka tysięcy razy przez kilka lat.
Do you know, when I began to study this
Odtwarzałem te płyty Earla wielokrotnie. To powtarzanie idei robi różnicę. Mam podpórkę do książek na moim biurku, która trzyma otwartą książkę. Dlaczego? W 1966 roku umówiłem się na spotkanie z Earlem Nightingale'em. Dostałem godzinę jego czasu. Kiedy rozmawiałem z Earlem, zobaczyłem to na jego biurku. Zapytałem, Earl, co to jest?
low self-esteem.
Powiedział, to jest podpórka do książek.
They won't look you straight in the eye. They're afraid to shake
Zapytałem, do czego to służy. Powiedział, trzymam strony otwarte, żebym mógł je czytać. Powiedziałem, jeśli chcesz przejść na następną stronę, będziesz musiał ciągle przesuwać te rzeczy. Czy to nie jest trochę niewygodne? Powiedział, nie chcę przechodzić na następną stronę. Zostaję na tej stronie, dopóki nie zobaczę, że robię to, o czym on mówi. Powiedział, czytam to dalej, dopóki nie zobaczę, jak robię to, o czym on mówi.
your you. That's not the You have a picture of yourself in your mind.
Na tej konkretnej stronie mówiliśmy o braciach Wright. Wiemy, że byli pierwsi, dwóch mechaników rowerowych, którzy wprowadzili pierwszy samolot w powietrze. Lekcja, której należy się nauczyć. Obecne lotnictwo to triumf zasady nad precedensem, opracowania idei do jej logicznego zakończenia, pomimo zgromadzonego świadectwa całego przeszłego doświadczenia w przeciwnym kierunku. I mając przed sobą tak niezwykły przykład, możemy powiedzieć, że bezcelowe jest pytanie, czy tą samą metodą nie możemy odblokować jeszcze ważniejszych sekretów.
Just cosmetic or reconstructive surgery. They found you to work.
Wszyscy mówili, że samolot nie może latać. Wszyscy eksperci. Jest cięższy od powietrza, a wszystko, co cięższe od powietrza, jest przyciągane do centrum Ziemi. W to wierzono. Ale jeśli będziemy to dalej robić, czy nie moglibyśmy tą samą metodą odblokować jeszcze ważniejszych sekretów?
That we have two. We have the one that's coming back from the earth.
Jeśli będziemy dalej myśleć o tym, jak możemy zajść dalej, nasza wyobraźnia nas tam zaprowadzi.
We've got a
Kiedy przechodzisz na wyższą częstotliwość, będziesz się komunikował z całkowicie obcym światem i poza zasięgiem twoich pięciu zmysłów. Tu właśnie ludzie pomyślą, że zwariowałeś. Myśli, że może zostać milionerem, a jest spłukany. Tak właśnie było ze mną.
You will find people that have very poor sight or
Myślałem, że mogę zostać milionerem i byłem spłukany. Wiesz, dlaczego to zadziałało? Ponieważ Ray Stanford ciągle mi mówił, rób to dalej, Bob, dasz radę. A potem Leland Val van der Waal, po tym jak to osiągnąłem, ciągle mi mówił, możesz zajść dalej, jest o wiele więcej, czego możesz się nauczyć. Masz do czynienia z całkowicie obcym światem i poza zasięgiem twoich pięciu zmysłów.
I had poor relations.
Masz do czynienia z wyobraźnią i intuicją.
As I started studying, study, study, was
Nie podążasz za tym, co widzisz, słyszysz, wąchasz, czujesz lub dotykasz. Przejdziesz na wyższą częstotliwość, a kiedy to zrobisz, twój świat się zmieni. Nie możesz połączyć kropek, patrząc do przodu. Możesz tylko połączyć kropki, patrząc do tyłu. Więc musisz zaufać, że kropki w jakiś sposób połączą się w przyszłości. Innymi słowy, nie widzisz, co musisz zrobić, żeby tam dotrzeć.
I had poor relations. And as I started studying, study, study,
Musisz tylko wierzyć, że możesz tam dotrzeć. A kiedy wierzysz, dziwne rzeczy się dzieją. Droga zostanie pokazana. Kiedy tam dotrzesz, powiesz, cholera, mogłem zajść jeszcze dalej. I masz rację. Nie ma końca tam, gdzie możesz iść. Absolutnie żadnego końca. Więc nie powstrzymuj się. Zrozum, że istnieje miejsce i mówisz, naprawdę chciałbym tam pójść. Uświadom sobie, że istnieje miejsce.
when you stand in front of a mirror, you see a reflection of the physical you.
Wszystko, czym się z tobą dzisiaj podzieliłem, nie jest teorią. To praktyczne zastosowanie praw naturalnych, które rządzą tworzeniem bogactwa.
Użyłem tych zasad, aby odmienić swoje życie z kogoś spłukanego i bez kierunku w osobę, która zbudowała multimilionowe imperium. Najpotężniejszy sekret, który mogę ci przekazać, to ten. Twój umysł jest twoim warsztatem, a kiedy nauczysz się go właściwie używać, możesz stworzyć dowolną rzeczywistość finansową, jakiej pragniesz.
Cosmetic or reconstructive. Found you work.
Nie chodzi o zewnętrzne okoliczności, nie chodzi o ekonomię ani rynek. Chodzi o zharmonizowanie swojej energii mentalnej z częstotliwością tego, czego chcesz. Następny krok w twojej podróży czeka na ciebie. Kliknij na wideo, które pojawia się teraz na twoim ekranie, ponieważ to, czym się tam podzielę, pomoże ci wspiąć się o kolejny szczebel w twojej transformacji finansowej.
But he noticed others, he would make a phenomenal physical.
Każdy wgląd, który przyswajasz, czyni cię lepszą osobą, niż byłeś wcześniej. Dziękuję, że pozwoliłeś mi podzielić się tymi naukami z tobą. Będę czekał w następnym wideo, aby kontynuować tę transformującą podróż razem.